Gramy w GTA 5 na PC. Wiem, że długo nie było odcinka. I jakby co, to chcę więcej subskrypcji teraz. Nie wiem dlaczego, ale jakoś mi się tak złożyło. I widzę, że miałem 70 wyświetleń pod tym filmem. I z Maćkiem, z piątej części. I właśnie coś tak sobie pomyślałem, że skoro z nim mam tyle lajków i wszystkiego, no to teraz go zaproszę do siebie, no i będziemy razem nagrywać. I Maciek jest tutaj z nami i się przywita.
Siema, ziomale.
Okej, gramy. Teraz, żeby było tak ciekawie, to my sobie na Biedronkę zapadniemy i już wiem, gdzie są to z bronią. Albo nie, ja wiem, co teraz zrobimy. To jest studio filmowe, z którego wcześniej ukradłem tamten wojskowy pojazd w piątej części. Teraz bardzo go lubię. I jak widać, nic się nie zmieniło. Pojedziemy, postaram się pojechać na Biedronkę, tylko żeby nie było jak wcześniej. Jeśli lubicie mnie i chcecie więcej odcinków, to lajkujcie i subskrybujcie. Najlepiej to i to. Bo znaczy, no pochwalam swoje filmiki, bo uważam, że mi się są fajne i będzie je dużo ludzi oglądać i że nie będzie takich chamskich ludzi w GTA 5 Online, bo właśnie jak widać, to mi się tu jeden czepia i ja mu chyba coś zrobię. Przecież on wie, że z dużym nie ma szans.
Weź go zastrzel.
Po kołach strzela.
Głupi jest.
Strzeliły ci opony pilne.
Wiem. Pamiętacie naszą wyskocznię? Jeśli powtórzymy to. I jak chcecie, może mogę sprawdzić, tylko czy są jacyś gracze online.
Przed chwilą cię jeden atakował.
No właśnie. Ale moi koledzy. <coughs> No i zgon.
Co to był?
Nie ufajcie chamskim ludziom.
Co to był? Z tego wybucha?
Już wiem, dlaczego mi się tnie. Zawsze mi się tak będzie robić, więc proszę nie mieć do mnie pretensji. I ten. No i nie wiem, co teraz zrobić.
Na Biedronkę.
Dawno, dawno.
Tam jest taki, którego musisz zabić przecież.
Pojedę teraz na lotnisko. Międzynarodowe lotnisko Los Santos. I takie chamy nie zasłużyły. A ty jesteś nienormalny. Oni są nienormalni, bo mnie leją. A ja im się odpłacam i mówią, że mi się stan psychiczny jakiś pogarsza. Ma się tu swoich wrogów i przyjaciół. I nie ufajcie tutaj innym graczom.
Co on wziął? Co on wziął za auto?
Maciek. Jeśli będę miał przynajmniej nie wiem, 30 lajków, Maciek pojawi się w następnym odcinku. A jeśli nie, to będzie inny kolega, z którym też będę mógł rozkręcić karierę.
Mam też kolegę, który gra w Battlefielda i będę mógł go zaprosić do siebie i nakręcić razem film z GTA 5 na PC. Ale nie wiem, czy to będzie mądra decyzja, czy zła. Sprawdzam samoloty, ale raczej będzie to co zawsze, czyli helikoptery. Właśnie Maciek mówił, żebyśmy grali w normalne GTA 5, a nie online. Jeśli tak uważacie, to ja chcę 20 subskrypcji. 20 subskrypcji. Pamiętajcie, zawsze potrącajcie takich ludzi. O, to ja nawet nie wiedziałem, że ja pałkę mam. Oh yeah. Co? Co? Poczekać, bo teraz ja robię powitanie dla tego auta, które mnie tutaj zawiozło. Okej, narka. Okej. Nara. Kurde. Coś mi sterowanie nie idzie. Do góry. Siemka. A tak serio to chciałem ich potrącić, ale spoks.
Jeśli mnie lubicie, to lajkować. Lajkować, subskrybować. A nie dawać dislike'ów. I wiecie, co myślę o dislike'ach? Teraz wam pokażę. Fajnie, nie?